Jod, część trzecia. Sekretny eksperyment w U S A. Moi drodzy, jest to trzeci urywek, e, informacji na temat jodu, które są zawarte w całym calusieńkim poradniku Symfonia Natury, który powstał po to, abyś mógł i ty na własną rękę wrócić do zdrowia, abyś mógł, abyś mogła na własną rękę po prostu wrócić do zdrowia, zapewniając organizmowi dokładnie to, czego on potrzebuje. A więc sami możecie zwrócić uwagę, że to, co ja Wam przedstawiłam, te urywki, które i tak są jednymi z najbardziej obszernymi, jednymi z najbardziej obszernych informacji na temat jodu, jakie w ogóle są w sieci, to jest tylko niewielka część tego, co zawiera Symfonia Natury. Jeśli więc chorujesz, to nie wyobrażam sobie, abyś mógł, mogła ten poradnik pominąć. Jest to z całą pewnością poradnik dla Ciebie. Moi drodzy, był sobie taki sekretny eksperyment w U S A, e, w latach sześćdziesiątych, w wyniku którego było, było takie ugrupowanie, czy, czy po prostu byli tacy ludzie, którzy zostali nazwani dziećmi, e, k-, dzieci, które były nazwane po prostu, czy określane jako dzieci kwiaty. E, moi drodzy, około roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego na kilka la-, na kilkanaście lat wprowadzono cichaczem w U S A dodawanie jodku potasu do pieczywa. Cichaczem, ponieważ celem tej akcji było ograniczenie wchłaniania jodu radioaktywnego przez tarczycę ludzi, którego było bardzo dużo w tamtym czasie w atmosferze, w związku z wybuchami bomb nuklearnych przeprowadzanymi, e, w, w, ogólnie te wybuchy były przeprowadzane przez U S A właśnie w tamtych latach. I z racji tego, że U S A prowadziło takie czynne działania, e, nad, e, bombami jądrowymi i gdzieś tam były różnego rodzaju eksplozje, no to postanowiono troszkę tych ludzi zabezpieczyć przed tym promieniowaniem i do pieczywa, żeby ludzie się nie zczaili, o co chodzi, dodawano jod radioaktywny. No i moi drodzy, e, znaleźli się ludzie, którzy pokusili się o przejrzenie roczników statystycznych celem wykrycia skutków jodowania pieczywa. Jedna kromka pieczywa na tamten czas zawierała sto pięćdziesiąt mikrogramów, czyli całą obecną normę, dawkę całej obecnej, e, normy.
Moi drodzy, dawało to w sumie kilkakrotnie wyższe dziennie spożycie jodu niż dzisiaj, tak? Bo rozumiecie, ta dawka, e, za, dawka R D A to jest sto pięćdziesiąt mikrogramów, a na tamten czas tego jodku potasu do pieczywa dodawano tak dużo, że jedna kromka chleba zawierała to właśnie stężenie stu pięćdziesięciu mikrogramów. E, więc, moi drodzy, em, od około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dodawano ten jodek potasu, a więc ludzie, organizmy ludzkie miały zapewnioną stałą podaż, stałą podaż jodu. Niestety około roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, em, władcy tego świata, przerażeni pozytywnymi skutkami tej suplementacji, odeszli od jodowania pre-, pieczywa i wprowadzili na miejsce jodu brom. Brom, który jest toksyczny, o czym już mieliście okazję się przekonać z poprzednich filmów, które udostępniłam. No i, moi drodzy, poczyniono obserwacje i wyciągnięto wnioski. Informacje te zawdzięczamy między innymi Lewisowi Fordowi. Em, jakie były efekty, jakie były, o, jakie były efekty tego spożywania pięć do dziesięciu razy więcej jodu niż, e, obecnie? No otóż, moi drodzy, odwróciła się przede wszystkim korzystnie tendencja społeczeństwa do tycia, bo s-, y, spadły, spadła otyłość wśród społeczeństwa, spadły również wskaźniki zachorowań na raka oraz na choroby sercowo-naczyniowe. Młodzi ludzie zaczęli dojrzewać płciowo o dwa do pięciu lat później niż przeciętne pokolenie, niż to, te pokolenia, które były wcześniej. No i zastanówmy się, co to w ogóle może oznaczać dla długowieczności. Myślę, że to jest po prostu jasne. E, dziewczęta kończące licea były o dwa i pół centymetra wyższe, e, ważyły zaś o około dwanaście kilogramów mniej niż te w poprzednim pokoleniu. Wyniki szkolnych egzaminów końcowych były lepsze niż kiedykolwiek przedtem lub potem w dziejach U S A. Młodzież była znacznie bardziej zdyscyplinowana, wyciszona, nastawiona na pracę oraz na naukę. Znacznie wyższy niż kiedykolwiek przedtem procent ludzi i mu-, y, pł-, procent młodzieży z powodzeniem kontynuował naukę w liceach, a potem na uniwersytetach. Testy inteligencji w szkołach podstawowych wykazały najwyższy wskaźnik w dziejach U S A. Moi drodzy, zastanówcie się, czy takie rzeczy mogły podobać się władzom?
Jakim władzom zależy na zdrowych, dłużej żyjących i niepotrzebujących leków, inteligentnych, a więc myślących, wyciągających wnioski i umiejących ocenić swoje władze obywatelach. Oczywiście, że to się nie może podobać żadnej współczesnej władzy, no i w tamtych czasach to się również nie spodobało i po około dwudziestu latach władze zdecydowały się wycofać jod z pieczywa i zacząć truć ludzi bromem. O bromie dowiesz się znacznie więcej z poprzednich części filmów o jodzie. Ludzie w U S A w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych czuli się zdrowsi emocjonalnie, wzrosło poczucie szczęścia, wzrosła ludzka zdolność do pokochania i trwania w tym stanie. Mówimy o nich dzieci kwiaty albo po prostu generacja miłości. Młodzi ludzie zakochi-, zakochiwali się, pobierali, mieli dzieci. Wzrósł w tamtych czasach znacznie wskaźnik małżeństw oraz wskaźnik urodzin. Były to, były to najwyższe wskaźniki narodzin w historii U S A od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Spadł również wskaźnik rozwodów, zwiększyła się zdolność ludzi do zakochania i pozostawania w tym stanie. Doktor Ford pisze w kontekście dzieci i młodzieży, że więcej lo-, jodu może przyspieszyć ich metabolizm i wytwarzanie progesteronu, a to skutkuje zmniejszeniem poziomu hormonów stresu, co z kolei wydłuża okres dojrzewania, intensyfikując rozwój inteligencji i dodając jej, i, i dając jej więcej czasu do właściwego ukształtowania się. Daje też szansę na rozwój zdolności do odczuwania romantycznych uczuć, a także zakochania się i pozostawania w tym stanie, także po osiągnięciu dojrzałości płciowej. A więc, moi drodzy, sami widzicie, jak ogromne znaczenie dla naszego życia i zdrowia ma jod. Dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska. Wpadajcie na mojego, na mojego YouTube'a oraz oczywiście zapraszam Was na moją stronę internetową. Jeśli chorujecie, to piszcie na biuro małpa zielarz polska kropka p l. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.